I on mi kazał jakieś bilanse robić, przychody, rozchody. Siedziałem z księgową całą noc.
Pan chyba nie mówi na serio.
Na serio. I jeszcze na koniec kazał mi biuro posprzątać.
Panie, przecież to coś niesamowitego jest. No co oni sobie w ogóle myślą?
Oni chcą nasz kraj wykupić, Polskę chcą wykupić. Ja tutaj mogę głośno powiedzieć.
Na, naszą Polskę.
Precz z obcym kapitałem.
Proszę pana, bo im się ciągle chyba wydaje, że po naszym mieście białe niedźwiedzie chodzą.
Tak, oni z tymi niedźwiedziami to nam od czterdziestu lat wymyślają.
Tak. Gadanie, tak jak się przyczepią do czegoś, to, to białe niedźwiedzie. Po...
Dzień dobry. No i co, biały?
No nie, no i kłamstwo, kolejne kłamstwo. I, i nie ma siły na taki. I co? I jak się bronić przed tym? Białe niedźwiedzie.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę Państwa, mieliśmy bardzo wesoły pomysł robienia programu tu na dworzu.
W powietrzu, no i
Co się porobiło z, z całą atmosfer- atmosferą.
do luftu.
I w związku z tym musimy natychmiast zmienić nasze plany i przenosimy się do studia telewizyjnego.
Chodźcie z nami. No i teraz, kiedy znaleźliśmy się już w przytulnym, udekorowanym wnętrzu, możemy naprawdę zacząć.
Zaczynamy naszą zabawę, ale wcześniej przygotowania do niej.
Bo przecież karnawał.
Witam w naszej kuchni pełnej niespodzianek. Witam pana Wacława. Dzisiaj kuchnia karnawałowa, czyli pełna śmiesznych, wesołych, radosnych, karnawałowych niespodzianek.
Ale panie redaktorze, takie mam odczucie, że jak karnawał, to tu jakieś dekoracje powinny być. My powinniśmy być przystrojeni jakoś tak. Te serpentyny, czy może koń jakiś.
Koń?
Konfeti.
Oczywiście. Przystroimy się zaraz.
No właśnie, tak.
Już jesteśmy przystrojeni, już jest pewna dekoracja i klimat karnawałowy. I w karnawale z reguły jemy to samo, co na co dzień, tylko śmiesznie, wesoło, karnawałowo. Bardzo proszę, panie Wacławie, balero. Niech pan spróbuje.
Ale przecież tego się nie da ugryźć. To, to jest sztuczne.
No, no właśnie.
No to jaki to ma sens?
No takie śmieszny żart taki. Bardzo proszę do tego musztarda.
Ale przecież tutaj nie ma musztardy. Panie redaktorze, no to...
Ale to ma być taki inteligentny, śmieszny, wesoły żart, jeszcze nikomu nie robiący krzywdy.
No tak, no może w tym sensie to rzeczywiście to śmieszne bardzo. A śmiech to zdrowie.
Buonasera, dobry wieczór, jestem Włochem, nazywam się Luigi i przyjechałem specjalnie do Polski na zaproszenie e, organizatorów różnych imprez, ponieważ e, wiemy o tym, że nowe trendy dotyczą także makijażu, twarzy. No i tu w europejski sposób chcemy teraz zrobić taką prezentacjonę, żeby pokazać, jak w tym karnawale należy używać kosmetyków. Oczywiście nie będę tylko e, mówił, ale pokazywał, ponieważ każdy przykład jest lepszy od teorii. E, mam swojego asystenta, na marginesie powiem, że to mój siostrzeniec, Pietro. Pietro! Cóż można powiedzieć o Pietro? Niewiele. No ale tak. Karnacja, karnacjone, ciemnawe. A jednak nie powinno być za ciemne, bo tworzy się z tego niepotrzebnie sytuacja, która może przypuszczać, że jest opalony. Opalenizna nie jest modna. Więc troszkę karnację rozjaśniamy, żeby reszta dobrze harmonizowała. Następnie, co jest modne w tym roku? W tym roku bardzo modne jest odpowiednie wykorzystanie ust. Usta ma wąskie. Trzeba je troszeczkę podkreślić, żeby zachować proporcje. Nie ruszaj ustami, bo usta podkreślone są właśnie, oj, modne. Jeszcze, jeszcze. <laughs> Nie, finita, nie. Dobrze. Są awangardowe takie trendy, że można usta zrobić dwubarwne. I damy przykład.
Prawda? Podkreślamy troszeczkę, nawet przechodząc poza linię i dzięki temu mamy bardzo dobry efekt. Teraz oczy. No cóż, oczy nie za duże ma nasz model, więc trzeba stworzyć złudzenie wielkości oczu. To radzę robić przed lusterkiem i parokrotnie kontrolować, czy dobrze nam się rozkłada. Przepraszam. Kolor. Właśnie. A propos kolor, powinniśmy poszukać dobrej kredki. <clears throat> No mam tu trochę, ale nie wiem, czy odpowiednią. O właśnie. Oczy. W dalszym ciągu. Troszeczkę, bo naturalna skośność u Europejczyka nie występuje. Trzeba ją wykreować. Kreacjon. I wtedy, przepraszam, oko. Mamy złudzenie, że dotknięcie Orientu. Prawda? Ostatnia sprawa, robimy to trochę pospiesznie, ale każda pani w domu może sobie skontrolować, to włosy, żeby no, były troszkę bardziej oryginalne niż taka normalna, codzienna fryzura. O, i tu, i tu. I teraz jesteśmy gotowi do zabawy.
Skoro było już mięso, to teraz czas na sło,
Słonina.
na słodycze.
Aha.
Może chce pan zjeść loda?
Bardzo chętnie. Ale panie redaktorze, przecież to jest... Przecież to nie jest prawdziwe.
<laughs> No tak, to jest tak.
To jest z plastiku, to jest z gąbki. To chyba ktoś pana oszukał.
No to taki też ma być wesoły właśnie, że to lód. Otóż skoro jesteśmy już po słodyczach, to czas na A,
No, niech już będzie, no.
na alkohol. Koniak, panie Wacławie.
No, ma pan szczęście, że to się nie wylało, bo by mi całą koszulę zachlapało.
No to jest tak właśnie zrobione, żeby się nie wylało. Niech pan zobaczy.
No ale to nie można się napić tego.
No rzeczywiście.
A poza tym to mi się zdaje, że byłoby prościej, skoro ma się nie wylewać, to żeby nie było niczego tu. To wtedy się nie wyleje, <laughs> jak nie ma.
No, przepraszam, chyba się pomyliłem.
W jakiej sprawie?
Ja do dyrektora hotelu przyszedłem.
No właśnie.
A pan jest dyrektorem hotelu?
P O.
To znaczy, że co?
Że robię to, co robi dyrektor. Słucham pana.
Proszę pana, yy, mo- może ja pod zły adres, ale ja chciałem wielki bal zorganizować.
To niech pan organizuje. <laughs> Nie, nie, żartuję. E, jeśli pan sobie życzy, to my organizujemy bale.
No właśnie, ja chciałem tylko, chciałem, żeby to był wspaniały bal, wie pan, ja odpowiadam za to.
My organizujemy wspaniałe bale.
To można porozmawiać na ten temat?
Ale oczywiście. Może pan krzesełko tutaj, prawda?
Ale tu ja się nie zmieszczę.
Nie, nie, nie w środku. Proszę wziąć i, i tam, bo przebudowę troszkę mamy, wie pan, są kłopoty na razie. Niech pan uprzejmie siądzie.
Właśnie widzę.
No właśnie.
Proszę pana, więc yy, może ja dwa słowa opowiem. Otóż, proszę pana, to musi być bal na bardzo wysokim poziomie.
Wszystkie nasze bale są na bardzo wysokim poziomie.
To musi być bal, proszę pana, bo to jest bal biznesmena makroregionu.
Rozumiem.
I będą wszyscy na tym balu, proszę pana.
No, wszyscy to się nie zmieszczą.
Wszyscy, którzy się liczą, proszę pana.
Rozumiem. Czy przewiduje pan kobiety?
Proszę pana, wszyscy będą z żonami.
Doskonale. To mi odpowiada.
Mają być świetne orkiestry. Ochrona, proszę pana, przy wejściu będzie parę bardzo ważnych osób.
Mamy najlepszą ochronę.
Proszę pana, orkiestry mówiłem, hostessy mówiłem.
Jaki pan ma budżet?
Proszę pana, budżet jest nieograniczony, ma być świetnie.
Doskonale. Jesteśmy, proszę pana, przy dekoracje.
Dekoracja,
Niech pan zobaczy, jakie mamy balony na stanie. A jeszcze mogę panu pokazać. Nie to. Nasza produkcja.
czapeczka. Czyli to już państwo załatwiacie?
Ale oczywiście, rutynowo.
A to nawet bardzo dobrze. Proszę pana, co ja jeszcze... Wodzirej.
Mamy czterech.
Ale ja potrzebuję najlepszego.
Wszyscy są najlepsi, będziemy losować.
Rozumiem. Dobrze, proszę pana. No to w takim razie chyba wszystko jest umówione.
Ma pan załatwiony najlepszy bal z możliwych. Serdecznie panu gratuluję.
No dobrze, no. Aha, przepraszam, bym zapomniał, proszę pana. A menu?
Menu, proszę pana, na najwyższym światowym poziomie. Otrzyma pan kartę do skonsultowania.
Dobrze, i za tydzień
Bal?
bal. No, tak mi się wydawało na początku, że pan jakoś tak słabo wygląda, ale potem...
Zobaczy pan w sobotę.
Długo pan organizuje te bale już?
Proszę pana, w mojej rodzinie tradycja organizowania balów sięga piętnastego wieku, pierwszej połowy.
Zobaczymy. A zatem dziękuję.
Ja również.
Do widzenia. Przyślę panu faksem wszystkie szczegóły. No, to może nie będę zamykał, bo się...
Małe pomieszczenie, duchota.
Do widzenia.
Widzenia. Jakie kto mówi? Ja mówię. Wacławiaka mi tu przyślijcie. No.
Dzień dobry.
Jest robota, bal na sobotę.
No to fajnie.
No.
Co trzeba załatwić?
No normalnie. Muzyka.
Aha, czyli kwartet Wacka.
A co, nic innego nie ma?
No chwilowo nie ma.
No to Wacka.
Ale jest problem, bo dwóch od Wacka gra w sekstecie Mietka.
W sobotę?
W sobotę.
Wynająć taksówkę, będą grali bloki na zmianę i trąbki będziemy dowozić.
Dobra.
Okej.
Co damy do jedzenia?
No normalnie, zimne.
Aha, czyli przekąseczki, mięsko się rozmrozi.
Tak.
A alkohol to oni będą kupowali w barze, tak? Czyli standard, w porządku. Teraz tak, panie dyrektorze, a co z tym prosiakiem?
Co nie zszedł w zeszłym tygodniu?
Ten co, tak, co nie zszedł.
No to trzeba go dać, tylko mu jabłko zmienić, bo mu z ryja troszkę jedzie.
To nie świeże jabłuszko, ale jest jeden problem.
No co ale, no co ale?
On jest zielony.
Piszecie do karty, że jest prosiak po irlandzku.
W porządku.
No i te dekoracja, przygotować wszystko.
Z zeszłego roku.
Tak, odkurzyć. Dobra. A drzwi?
Może by się w takim razie pan, panie Wacławie, napił orężady w proszku.
Proszę bardzo.
Niech pan sobie zamiesza, bardzo proszę. O.
Troszkę mało słodki, ale te robaczki to zawsze lubiłem, bo może dlatego, że ja wędkowałem, wie pan, przez lata.
No, jeżeli smakowała panu, to może tort na koniec. Z różą pachnącą, może pan...
To bardzo chętnie.
<laughs> Ja to widziałem, to kiedyś na filmie, na komedii, także z tej róży właśnie leciało.
Ja wiem, ja też widziałem ten film. Wie pan, tam jeszcze na tym filmie tak robili.
Jak?
Pozwoli.
To chyba oglądaliśmy ten sam film. Dziękuję. Smacznego. Do zobaczenia.
No co tam, co tam?
No, panie dyrektorze, nie mogę sobie poradzić.
Dlaczego pan jest w kapeluszu?
A z dwóch powodów. Po pierwsze chciałem, żeby więcej było miejsca na wieszakach dla gości, a, a po drugie zimno mi w głowę.
Dobra, jaki jest problem?
No pan mówił, żeby było tak, jak na zachodzie jest.
No.
No ale to bez numerków, a to tyle. To, no tak, no kilkadziesiąt takich samych futer, to jak ja mam sobie z tym poradzić?
Garderoba bez numerku. Myśleć zamiast grzać głowę. Weźmie pan ołówek kopiowy i na metkach będzie pan pisał nazwisko i z dowodu spisuje pan PESEL. To się nie pomyli. No.
Tak jest, panie dyrektorze.
Proszę bardzo. Witamy. Proszę. Czapeczka.
Proszę czapeczkę.
Kapelusik. Proszę, witamy i zapraszamy. Życzymy miłej atmosfery. Proszę bardzo. Kapelusik. Proszę, dokładnie kontrola.
Kontrola, co pan robi w ogóle? Co pan?
No jak to, co pan robi? Jest kontrola, żeby nie wnosić wódki. Proszę, grzybek dla pana.
A co pan?
Tutaj, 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 Jurku. No to co? Dziewczynki na zabawę? Nasze koszty są, a my tu sobie zostaniemy w barku. Bawcie się tam, my do was wpadniemy. Pa, pa. To co? Gorzałeczkę?
Jest afera.
Da, spokojnie, co jest?
Barman piernicznął szmatą i poszedł sobie.
Przecież umowa podpisana, to jak to?
On powiedział, że nie po to się cztery lata uczył w Kalifornii robić drinki, żeby teraz wódę polewać. Przywiózł wisienki, ananasy, mieszadełka, słomeczki.
Dobra, to ja idę za bar i wstrzymać mu wypłatę.
A czym ty teraz jeździsz, bo ja nie pamiętam?
To teraz to sześćsetką jeżdżę, ale wiesz, chyba oddam dzieciakowi na taryfę i ściągnę sobie dżaga.
O, wąż, moja to lubi węża.
A moja mówi, że ja mam węża w kieszeni.
No co, gorzałeczka?
Tak jest!
Przecież ja mam tam gości. Co?
Panie nie chcą jeść prosiaka. Jednak śmierdzi bardziej niż myśleliśmy.
No wiem, ma swoje lata w końcu. Dobra, klimatyzacja na full i orkiestra głośniej.
No i wiesz, Jurku, wtedy wziąłem ten pierwszy kredyt, nie, nie pamiętam, jeszcze przed oscylatorem. No to było tam cztery miliardy czy pięć, wiesz, to napęczniało. Potem to zastawiłem, wziąłem na hipotekę, to mi potem Janek żyrował, pamiętasz? No i teraz mam czterdzieści osiem miliardów do przodu, czy tam pięćdziesiąt, już nie mogę tego zliczyć, rozumiesz?
No ale o czym tu mówić? Co to za suma? pięćdziesiąt miliardów czy sto pięćdziesiąt?
To w ogóle nie ma dla mnie żadnego znaczenia, rozumiesz, przy tych pieniądzach. Bawią się.
No ale przecież po to tutaj są, prawda? Niech się bawią.
No tak, ja już jestem bardzo zmęczony, wiesz, na taką zabawę.
Tak, mi takie rzeczy już też
Ojej.
Bawimy się w węża i w
minęły.
Pa.
wulkanik.
Baw się, baw się, tylko nóg nie połam. No i wiesz,
No i teraz, teraz myślisz o następnych kredytach.
no myślę o następnych, dlatego że... Tak.
Dla mnie taki bal to bułka z masłem, wie pan. Gdzie pan za bar?
Tragedia.
Co się stało?
Wodzirej z całym wężem zatrzasnął się w garażu.
Przecież tam była moja żona.
A orkiestra?
Orkiestra gra.
No tak, ślusarz ma dyżur dopiero od siódmej rano. Orkiestra gra. Sala pusta. Tańczy pan?
No tańczę, ale moja żona jest w wężu.
Ja prowadzę. Zapraszam. No i sami państwo widzieli, w studiu jest bardzo fajnie.
Ale na dworzu jest jeszcze fajniej, dlatego znowu tu wróciliśmy, ażeby się z państwem pożegnać.
I tu będziemy się teraz bawić. Chodź, potańczymy.
Do zobaczenia. O, niech żyje karnawał!
I śnieg, i zima.
I ma brawo! Ferie!
Edelweiss, the mission to explore. Edelweiss, the mission to explore. Edelweiss, the mission to explore. To boldly go where no man has gone before.